Kochani bracia i siostry, w Chrystusie Panu, Wy tu z parafii i pewnie jeszcze i ci, którzy być może dotarli w tej chwili do swoich domów, a jeszcze kilka godzin temu wspólnie tak pięknie uwielbialiśmy Jezusa tu dziś w świątyni, a zwłaszcza w godzinie miłosierdzia. Kiedy szliśmy w procesji, kiedy prosiliśmy, Panie, błogosław nam. Przychodzimy, kochani bracia i siostry, do Jezusa dziś Króla Wszechświata. On, który stanął przed Piłatem i Piłat pytał Jezusa, kim Ty jesteś? Mówiono nam, oni mówili o Tobie, żeś jest królem. A Jezus stał i patrzył. Mówiono nam, że Bóg jest. Mówiono nam o Bogu. I mówiono nam w dzieciństwie. I uczono Cię pierwszego pacierza, modlitwy. Ale kim Ty się stałeś, Boże, dla mnie dzisiaj, w tym czasie, w którym żyję, w czasie, kiedy muszę uświadomić sobie, że jestem tu tylko przechodniem. W czasie, kiedy muszę uświadomić sobie, że czas ten powoli zmienia się i będzie się może zmieniał nie tak, jak tego pragniesz, ale będzie w Jego zamyśle, Boga. I będziesz musieć zrezygnować z planów, które miałeś i miałaś. I trzeba będzie zobaczyć, co mi pozostaje bez planu życia. Cóż mi pozostaje na jutro i pojutrze, jeśli Boga nie ma? A On mi mówi, mój Pan, Chrystus Król, który mówi do mnie dzisiaj, ja jestem, który jestem.
I będę. Nawet wtedy, gdy już o Tobie wspominać nie będą. Nawet wtedy, gdy przeminie Twój czas i życie. Ja jestem, który jestem. Bracia i siostry, stajemy przed Jezusem dzisiaj, a On dzisiaj patrzy na nas. Patrzy tymi samymi oczyma, którymi patrzył na Piłata. Długo milczał. Powiedz nam, czy Ty jesteś królem? I może jest tak, że w życiu Twoim czujesz, że Bóg milczy. Nie odpowiada Ci. Tyle było różnych spraw. Ale jednak On, Król, patrzy na Ciebie i mówi: chcę Ciebie mieć w moim królestwie. Moje królestwo jest większe niż ta wasza mała ziemia, którą wam dałem. W moim królestwie jest o wiele więcej już tych, którzy przeszli przez tę ziemię. Przeszli przez tę ziemię i niektórym wydawało się, że będą mogli w jakiś sposób więcej zaznaczyć swą obecność. Próbowali pozostawić po sobie ślady, pomniki, tablice dla potomnych, a jednak pozostają tylko ci, którzy ukazali swoim życiem, że wierzą w moje królestwo. I dzisiaj Pan Jezus mówi: wierzysz w moje królestwo? Czy chcesz żyć w tym swoim mieszkaniu? Może być piękne, wspaniałe, umeblowane, może nawet być wiele światła tego zewnętrznego, ale to nie to królestwo. Tam jest światło, to sztuczne światło. Ty potrzebujesz mojego światła.
Ty potrzebujesz mnie, bo umierasz beze mnie. Umierasz. Powolna śmierć w tym właśnie czasie. Ludzie nie zdają sobie sprawy, że nie umierają, bo przyszła choroba, bo przyszło ostatnie wytchnienie ludzkie. Umierają, jeśli ich dusza umiera, bo przestali tęsknić, bo nie wierzą już w Królestwo Boga. Idą ulicami i dochodzi do zderzenia się dwóch światów. Świat ten ludzki, świat, który zawsze szuka, by mieć króla, by mieć kogoś, kto będzie ci nadawał różne decyzje, by mieć kogoś, kto cię poprowadzi, aby cię nikt nie wykiwał, aby cię nikt nie wykorzystał. Ten świat, który proponuje tobie życie tu i teraz, to świat, to można by powiedzieć, ten, który nie należy do Boga. I patrzy Jezus dziś na nas jak na Piłata. Bo niewielu z nas stało się Piłatami. A wiesz, kiedy się stałeś Piłatem? Kiedy milczysz, kiedy umywasz ręce, kiedy mówisz, to jeszcze nie ten czas, żeby mówić o Jezusie. Jestem młody, młoda, zdrowy, wykształcony. Mam przed sobą jeszcze tyle do zrobienia. Ale Jezus mówi, milczysz, nie mówisz o mnie, nie chcesz słyszeć, jak ktoś mówi, że patrzę na ciebie Nie patrz na mnie, Panie. Mówimy my dzisiaj w pokorze serca, bo grzeszni jesteśmy, bo słabi. Panie, nie patrz na mnie, bom zgrzeszył, bom zapomniał. Ale Jezus wciąż wpatrzony jest w Twoje serce, pokorne. Może nie umiesz ukazać tego innym. Może brakuje Ci jeszcze takiej siły. Może boisz się, że już Ci nie uwierzą, że Ty jesteś inny, że jesteś inna, że kochasz Jezusa. Dziś Pan mówi tu, w tym miejscu, tu, w tej Florencji Łużańskiej, tu, w tym sanktuarium, do którego dzisiaj przybyli z różnych stron Polski, przybyli, by usłyszeć szept świętego Charbela, który ukochał go i Królestwo Niebieskie. W tym szepcie Jego każdy mógł usłyszeć: wybierz Jezusa, idź za Nim, zamknij wszystkie sprawy, które mogłyby oddalać cię od Niego. Wybierz Jezusa. Kiedy patrzysz dziś na ulicę, gdzie wołają: Kościół umiera, kiedy boją się o Kościół, wybierz tym bardziej Jezusa. Nie umrze Kościół, bo jest święty. Nie umrze. Nie umrze Kościół, ale umrze człowiek, który martwi się o ten Kościół. A nawet gdyby pozostał jeden sprawiedliwy, on zawsze patrzył będzie i kochał również tych, którzy odeszli. Nie martw się więc o Boga, martw się o siebie. Dziś, kiedy stajemy przed świętym Charbelem. Klękamy z nim i prosimy: Święty Ojcze, ucałuj stopy Jezusa, Króla Królów, Pana Wszechświata. I Jezus patrzy i mówi, jak do Piłata: jest królem. O gdybyś znał moje królestwo, o gdybyś wiedział, że jest takie miejsce, miejsce, którego człowiek nie może sobie wyobrazić, ani oko nie widziało. I znamy, nic takiego sobie nie możesz wyobrazić, bo tam już nie ma przemocy i bólu, bo tam już nie ma braku miłości, bo tam już nie ma zazdrości i zawiści. A my ją stopniujemy, tę zazdrość, która nas oddala od Jego Królestwa. Zazdrość, która rodzi złość. Kolejnym etapem zazdrości jest złość. A kolejnym bardziej, gdy tak trwasz, jest nienawiść. Ale jeszcze bardziej, gdy będziesz tak trwać, jest przemoc. Więc dzisiaj rzuć pod stopy Jezusa serce swoje i powiedz: ja tylko pragnę Ciebie, Twojego Królestwa i pragnę dla innych, Panie, i zrobię wszystko i pójdę, by im dać jeść i pić, i pójdę ich odwiedzić i oddam im moje ubranie, aby tylko nie zagubili siebie, aby odnaleźli siebie. Mówi dziś Jezus, Król, Pan i Zbawiciel. Miłujcie się, bo w moim królestwie jest tylko miłość. W moim królestwie tylko może być ten, który kocha. Martwisz się o wiele. Martw się o siebie. I kończę słowami wielkiego poety księdza Jana Twardowskiego. Zakończę takie piękne słowa.
Nie martw się, że się Kościół przewróci, że znów grzesznik dłubie dziurę w niebie, magistrze, doktorze, głuptasku. Nie martw się o Boga, ale o siebie. Amen.